Został jeden wróg. Został jeden gracz. Zostało trzydzieści sekund.
Tworzyłam barierę.
Ulecz siebie.
Zostało dziesięć sekund.
Nice, brawo.
Nice, brother, nice.
Robię dymy.
Cienie wędrują.
Uważajcie tu. Przeładowuję. Potrzebuję leczenia. Przeładowuję. To dla ciebie. Będzie bolało! Mój ult jest gotowy. Przeładowuję. Nasłuchuję.
Spike leży na A.
Mam spajka.
Został jeden gracz.
Wracam w okamgnieniu! Podłożony. Bariera umieszczona. Bez niespodzianek.
Został jeden wróg.
Nie uciekniecie! Już po nich.
Został jeden wróg.
Kurwa, ale mi wyjebał heada.
Kurwa mać!
To się nie da.
Te, kuchnia jeden.
Dawaj, syj.
Weź ghosta moja. A, tam był ghostu, kurwa.
P J była na kuchni ogólnie.
Zamknij to wallem. Feniks jest na blisko.
Tworzyłam barierę.
Do...
Raszuję cię, na hita jest.
Obróć się, obróć się, obróć się!
Nie masz. Plec, znaczy mi.
Tutaj.
Został jeden wróg.
Leży na czas.
Został jeden gracz.
Widać cię będzie.
Widzę wroga na środku.
Spike podłożony.
Unieszkodliwiłam wroga.
Granat w locie.
Został jeden wróg.
Moja kolej się zabawić.
Został jeden wróg.
No zobacz, kurwa, no weźcie.
W rogu zamknięta jest. O Jezus Maria, kurwa mać.
Nigdzie się nie ukryj.
Został jeden gracz.
Ja pierdolę. Z każdej strony dostawałem.
To były twoje flesze. <laughs> Co ty gadasz?
O.
Tak, ale z każdej strony dostawałem strzał.
Fajnie.
No za szybko trochę.
No tak.
Dostosuj się albo giń!
Zostało
Jezu.
Dobra, jebiesz go.
Chłop, chłop już sra pod siebie.
Flesza. Faj.
No już chuj.
Flashuj to.
Smoke. Po lewej. No i
Jezu, no jest.
Bulldoga masz.
Szkoda. Rozerwę ich. Aktywowano ciernie. Ustawiam ciernie. Aktywowano ciernie.
Dziwnie ten Feniks gra.
Został jeden
Ty tu ich mordujesz, on se chodzi na spokojnie.
Bez podglądania!
Został jeden gracz.
Oślepiam!
Rajda.
Serio?